Witam serdecznie <clears throat> na kanale Detektorysta BAYERNSONDLER. <laughs> Kto już tutaj jest, to zna, którym ciężko wypowiadać tą nazwę. <laughs> Ja krótko przed pracą, nocka dzisiaj. No jeszcze wyskoczyłem. Coś połazić, coś wyciągnąć, póki nie obsieją. Czyli do pierwszego dołka z ciekawym fantem. Lecę. Dyszka Weimar. Stan ładny. 25 mennica A. No i mam piękne srebro, naprawdę piękne. 1750. A z drugiej strony coś takiego. No mega, mega. Już pierwszy fant, porządny dzień zrobiony. Następny fant. Super. Hak mundurowy. Groszek Wehrmacht. No zapchany. No mega, mega. Tutaj jeszcze dużo, dużo leży. Naprawdę musi dużo leżeć. <laughs> Jak tak wychodzi. No ja niestety muszę na dzisiaj zawinąć. Mam jeszcze coś do załatwienia. Ale patrzcie, jakie coś wyszło. Tonwerk Schwandorf Filiale Pirkensee. Schwandorf to jest miasto niedaleko, a Filiale, czyli jakby to powiedzieć, oddział Pirkensee, coś takiego. 193. Czyli jakiś pewnie z werku jakiegoś, czyli z jakiegoś zakładu. Taki token, czyli marka narzędziowa najprawdopodobniej. No ale fajna. Lecę, bo już czas mi się kończy. No i witam serdecznie wszystkich oglądających. I dzisiaj już nowy dzień. Dzisiaj nie jest tak pięknie jak ostatnio, ale wyszedłem. Wyszedłem, bo ziemia namoczona. Trzeba potuptać. Wytuptane. Wytuptałem starą klamrę. Klamra, trochę zdobień było. Tutaj trzpień został widocznie żelazny, że jest no, obrośnięty.
I tuptamy dalej. Dzisiaj samotnie. No teraz nic za bardzo spektakularnego. No ale <laughs> zobaczyłem takie coś. No i trochę nadziei narobiło w pierwszej chwili. No. 200 marek. Alu. Lecę dalej. 3 godziny w polu. 3 godziny w polu, same śmieci. Już zacząłem się poddawać, mam jeszcze <laughs> 20 minut. I patrzcie. Jest srebero. W końcu wydeptane. Jest to Maksymilian Józef, król Bayern. Rocznik tej monety to jest, teraz gdzieś tu, a to 1810, jest to 6K. Tu jest 6, tu jest K, 6 krajcarów. Petarda. Wow, dobra, lecę, bo naprawdę czas mi się kończy, a wyszło. <laughs> No i fajna znajda. Wróciłem i patrzcie, to był chyba pierścień wielki jakiś. Materiał na pewno brąz. I tutaj coś się rysuje na nim. Być może był to pierścień pieczętny jakiś, albo tylko zwykły pierścień. No ale brąz. Jakiś kiść winogrona, czy kwiat? Nie mam pojęcia, ale widać jeszcze jakiś obrys dookoła. No szkoda, że już wytarty, ale piękny by był. No widać, że był złamany. Ale aż tak go rozgięło? Może coś po nim przejechało po prostu i popękał tak. No fajny. Deszcz i deszcz. No ale trudno, trzeba kopać nawet w deszcz. Taki chyba już znalazłem podobny. Tylko bardziej wytarty, ten jest dosyć wyraźny. Z jednej strony bardziej widać te kwiatki po bokach, no i ten kwiatek duży w środku. Guzik oczywiście. Kurczę, kolejny jakiś dziwoląg. Myślałem, że to jakieś zapięcie. Widać, że to było ręcznie szlifowane. Tak mi się wydaje. No to takie szlifowane na siłę. No ale to jest zawieszka jakaś. Nie wiem, materiał wygląda też na brąz, ale pff. Co to za ludzik? Jakiś talizman czy zapięcie? Jak myślicie? Bo ja nie wiem. Ale jest to rezane na siłę czymś. To nie jest maszynowa robota, bo to jest za bardzo chropowate. Kurczę, nie wiem.
Takie dziwactwo. Patrzcie, idę. Już koniec pola. A tutaj leży sobie krzyżyk. No. Jest i Bozia dzisiaj. Na wierzchu. No i fajnie. No i jest taki sam guziczek, co ostatnio Wiola znalazła. Jakieś parę odcinków wcześniej ja też go znalazłem. No gdzieś tutaj coś było. Jakieś ubranie pewnie zostało w polu. Tak mi się wydaje. No bo skąd aż tyle ich? Cywilny chyba. Kontuszowy, czy jak to się tam nazywa. No dobra. No i znowu nic spektakularnego, ale jedyneczka. Cesarstwo. No i tyle. Ładna patynka. Mi się one tak podobają przez tą patynę. A jaki to rocznik? 90? No, 1890. No i lecimy dalej. No, słoneczko się pokazało. I znowu cesarstwo, jedyneczka. Ale tym razem... Aha, to nie z tej strony. Tym razem 1890 albo 80 albo 93. 93. No, fenolowa. Ale mi się trafił rodzynek. Już wam pokazuję. Dwa feningi. Ale jak ładnie schnie, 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 schnie. 1835. Próbowałem się doszukać Scheidemünze. No ale to nie są pruskie. Te feningi są bajerskie. A takiego jeszcze nie mam. Petarda. Nie ma tutaj Scheidemünze ani ile, która to jest część talara. Jest herb Bayernu. Zarąbiste. Mega, mega. Nie mam takiej. Serio tyle chodzę po bajerach i dopiero pierwsza taka monetka. No na 99% jestem pewny, że to jest bajerskie, bo w herbie Bayernu są takie właśnie No, taka szachownica jakby przegięta i... No ale czemu? Czemu tu jest znowu coś, jakieś korona? Kurde, nie wiem, weźcie podpowiedzcie, czy, no ale to nie jest Scheidemünze, bo Scheidemünze to by pisało tam chyba 180. część talara, tak? Czy... No, 180 chyba zdaje się. A tu nic nie pisze. Raczej Bayern. No mega, mega. Fajna. Juhu! No i powiem wam, sprawdziłem w internecie, faktycznie jest to Bayern, Ludwik I, panujący wtedy król na Bayernach. No i stan jest nawet, nawet w porównaniu tych internetowych. Dokleję wam na pewno zdjęcie, bo to takie niespotykane, znaczy rzadko spotykane, no. Ale jeszcze rant jest już, widzicie, ząbkowany. No. Ja się cieszę, no fajna, fajna, fajna monetka. Coś czuję, że z pogodą nie wygram chyba. I będę musiał zaraz kończyć. Także chyba to będzie koniec. No i co? I próbowałem przesiedzieć, a i tak leje i leje i leje. Ale jaka tęcza. No i co? Czas spadać do domu. Czyli na pewno koniec odcinka. Nara.